Siemaneczko, z tej strony Roni kropka P L, a to mój kolejny odcinek z... A to mój pierwszy odcinek z serii Unturned by Nelson Sexton. I dzisiaj wam pokażę do tego, yy, do Unturned cheaty. Jest to Folws hack. Oczywiście dam do tego aplikację. Jak widać, mamy tutaj Ninja Kit, czyli możemy sobie wybrać po prostu najróżniejsze rzeczy. Proszę popatrzeć, tutaj mamy Medical Supplies, Melee Weapons. Możemy po prostu sobie wszystko wybrać, na przykład ammo. Mamy byle co. I na przykład możemy sobie tu Marksmana coś zrobić. Widać, tu mamy Timber Wolfa. Jak tylko kupimy, to mamy akurat tu jedną taką broń i pięć do tego akurat magazynów. I tutaj mamy na przykład dwadzieścia razy Zoom Escape. Więc zaraz pokażę, o co z tym chodzi. Oczywiście jest na Maple Strike'u. Ja nie mam tego na Maple Strike'u, ale wam po... O, ale to ma... Lecz to ma Timber Wolf. Chyba. Chociaż nie, to może być też zwykły zoom. Ale widać, to jest zbliżenie i możemy sobie tutaj oglądać pięknie wszystko. Pięknie wszystko ładnie możemy sobie oglądać. Ojojoj, ojojoj. Jak widać. No, zadanie najlepiej mi się powiodło. Dam sobie sprinta. Widać, zwiększyło mi się życie. Jak widać, tutaj chodzi jakoś za mnie zombiaczek. Muszę go zabić, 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 zabić. O fuck. Jak widać, jedziemy sobie autkiem. I zaraz wam oczywiście przedstawię jeszcze resztę haków. Link do tego haka dam wam w opisie. Oczywiście po instalacji dam filmik oczywiście od angielskiego youtubera. I popatrzcie, co tutaj jeszcze mamy. Akurat na M K mamy tu Ninja Kit. Patrzcie, tu, tutaj możemy sobie kupić takie coś, Ninja Hoodie, to sobie później założymy. Medkity, military równe, inne i inne równe rzeczy.
Czekajcie, muszę, musiałbym pojechać troszkę dalej. Ło, o, o. Dobra. Taki ślepy nie jestem. Reszta. I tutaj mamy również, na przykład napiszemy sobie tutaj item name, na przykład back, sorry za bacon, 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 love bacon, czyli upieczone tutaj wszystko, witaminki, ładnie. No i oczywiście do tego tu mamy assembly hack. Patrzcie, tu możemy akurat to włączyć, tutaj możemy sobie wszystko wybierać, tutaj możemy to wyłączyć. A i akurat kiedy klikniemy N, to wyłączamy. Mamy również S P, P R, to możemy tu zobaczyć playerów z daleka. Tutaj zombie gdzie są, itemki. To nie wiem, co to są te kratki. Limitety. Wszystko inne, wszystkie zabić, wszystkie zombie. Oczywiście e, zrespawnować wszystko. E, zreperować nasz car lub co innego z nim zrobić. Z pick-upa zrobić. Tu mamy achievements, mamy również ammo, mamy również weapony, to znaczy, że bronie. Ammo to były różne naboje i te inne. Tu mamy na przykład siekierkę, piszemy sobie po prostu spawn item, co tylko chcemy. Wtedy wychodzi nam y, różna taka tabelka. Szukamy sobie aż na dół. Na przykład możemy tak dawać, tak, i wtedy znajdziemy naszą wybraną rzecz. I to by było na tyle dzisiaj w... Czekajcie. I to by było na tyle dzisiaj w tym poradniku. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka, zostaw łapkę w górę lub zasubskrybuj mój kanał. Do widzenia, cześć.